Już wiem, mam plan, opowiem chętnie wam, jak sytuację tę znów naprostować. Kto chce być zły, niech lepiej ufa mi, należy między sobą współpracować.
Weź błagam z tych bzdur i chłam i tyle powiem wam. Mam spryt i siłę, wiemy to bez zdań dwóch.
Ha! Silny? Okej. Na baczność się miej! Załatwię cię, jak chcę, to jeden jest ruch.
Już czas na nowo odkryć to, czym jest zło.
Czyżbyś planowała uczyć nas czynić zło?
Współpraca to klucz.
Jestem zła do cna.
Gdy jeden cel masz, do jednej bramki grasz, to zrozumiesz, czym naprawdę jest zło. Już czas, od dziś trenujmy nową myśl.
Po cienkim lodzie stąpasz, więc uważaj.
Ja znam ten wzrok, robimy pierwszy krok.
Nic z tego nie wynika, więc spokój daj.
Już czas na nowo odkryć to, czym jest zło.